Siema. Wpadłem na dosyć fajny pomysł, co można zrobić na szybko w Passacie. Otóż musimy dostać się do maseczki. Otworzyć ją. Otworzyć ją. I cyk. Najpierw to może zobaczę, kurwa, czy mam olej w ogóle. Bo odkąd mam Passata, to ani razu nie sprawdzałem oleju. Dobra, idziemy po jakąś szmatę. O, tu poziom płynu jest ogólnie. No tak zobaczymy. Włączę może lampę. Może jakieś wycieki zlokalizuję. No tu coś, kurwa, trzeba załatać ten temacik. Ale to kiedy indziej. No, no tak ogólnie tutaj, kurwa, złych rzeczy to tak nie widzę. Proszę ja was, no oczywiście mój chip tuning widać. Elegancki normalnie. Dobra, idę po szmatę, zobaczymy stan oleju. Dobra, wytarłem. Wkładamy w dziurę. Gdzie jest ta kurwa dziura? Tu jest. Luks, kurwa, jest olej. Czarny jak smoła, bo czarny, ale to diesel, musi być czarny. Dobra, wyjebany. Wkładamy, dobra. Plan jest taki, kurwa. Idę po narzędzia, coś musimy z tego Passata wykręcić. No i mamy specjalistyczną walizeczkę. Ogólnie tutaj zestaw sienaprawi. No i co, patrzymy tak na oko. Może dycha. Na oko może dycha, może dycha, może nie dycha. O, elegancko. Na oko dyszka. Kręcamy, proszę ja was. O, musimy tutaj zrobić cyk. O. I cyk. Tu jeszcze cykniem. To, no, to zdejmiemy. Ogólnie to pomalujemy sobie tutaj osłonę, kurwa, tą silnika, nie? Jebnią na taki ładny kolor. No, no to bierzemy się. A trapka zdjęta. Zobaczcie, jak wygląda motorek.
T D I. Tutaj jakieś pajęczaki się zalęgły, bo jest pajęczynek. Powiem wam, że nie ma wycieków z góry normalnie. Nie ma wycieków. No tutaj może tam się trochę przypaca, no ale to kurwa. Przy tym przebiegu czterysta tysięcy, no to nie ma czego oczekiwać. Jeszcze od Passata nie można nic oczekiwać. No, no to no to tutaj ten znaczek zdejmę, te literki zamaskuję i będziemy sobie malowali. <laughs> Osłonę sobie umyłem, otłuściłem. Tutaj zakleiłem te literki ścipowane. Mam tutaj kolor. Zgadnijcie, jaki to kolor. Macie trzy sekundy na odpowiedź. Dokładnie. Jest to seledynek. Mój ulubiony kolor do Passata. No i co? Maluję, bo co? Nie ma co czekać, kurwa. Nie wiem, czy, czy cokolwiek nam z tego wyjdzie. No i finałowa warstwa. Chujowo to będzie wyglądało. No ale będzie zielono chociaż. Pod maską. Nie no, jak to wygląda, kurwa, trochę chujowo. Kurwa tam. No, tu ten zaciek jebany. A tam w pizdu. Lej, kurwa, niech się leje. Niech się leje w pizdu tam. Co za lakier, ja pierdolę. Chujowo. Mega chujowo. No ale co, jebać. Jak zwykle robisz na odpierdol. Dobra, kurwa.
Dobra, mi się podoba, wyjebane. Wyschnie mu. Z grubsza wyschło, więc możemy już sobie wziąć. Ma kurwa być. Ogólnie. Są te dziury, muszę kurwa zobaczyć, gdzie to mi się jebany, a nie, to są kurwa szpilki. O, więc to już weszło na szpilki. Idę po śrubki, przykręcę. Ja pierdolę. Ładne słoneczko. Przed chwilą było, była niezła burza, kurwa grad. I ogólne takie rzeczy. No i elegancko, kurwa, trzyma się. No. Muszę pozbyć się tego gówna, kurwa. Odsłonić chip tuning. O, haha. Kurwa. Czegoś mi tu brakuje. Wiem. Tego brakuje. Kurwa, zajebiście. Tu zielone światełka, kurwa. Tu, tu drugie zielone światełko. Tu zajebiste zacieki. Ale to tak miało być. To jest właśnie zamierzony efekt. Miało tak być. Jak wam się podoba? Robi robotę, co? Napiszcie może w komentarzach, czy mógłbym jeszcze jakieś plastyczki inne też właśnie w taki sam kolor pierdyknąć. Może węże? <laughs> No dobra, to ja kończę ten filmik. Zapraszam was do subskrypcji kanału. Fajnie, że jest was coraz więcej. Oglądacie te moje wypociny, te moje szybkie robótki, te inne rzeczy. No, no to kończę tutaj. W następnym filmiku przyciemnimy sobie szybki. W Passacie mam już folię, przyszła dzisiaj. Więc następny filmik najprawdopodobniej to będzie przyciemnianie szyb. Więc pozdrawiam was i do następnego filmu. Siemanko.